W tej lekcji zapoznam Cię z interfejsem programu Tekla Structures. Po odpaleniu nowego modelu ekran powinien wyglądać mniej więcej następująco. Omówimy sobie teraz poszczególne obszary naszej przestrzeni roboczej. W środku oczywiście widzimy model. Będą interesowały nas również wszystkie paski, które są widoczne po bokach ekranu. Zaczniemy od góry. Po lewej stronie mamy zakładkę plik. Jak w wielu programach możemy tutaj wybrać nowy model, otworzyć, zapisać jako, importować, eksportować i wiele innych podstawowych narzędzi. Dalej mamy wstążkę, do której być może jesteś już przyzwyczajony, czy to z programów Windowsowych, czy to z innych programów inżynierskich. Na wstążce znajdują się kolejne pozycje związane z modelowaniem konstrukcji budowlanych, takich jak stal czy beton oraz funkcje do edycji modelu, czy to też do ustawienia widoku modelu. Kolejna zakładka dotyczy rysunków i raportów, a dalej pozostałych funkcji bardziej zaawansowanych związanych z zarządzaniem modelem, czy też dostawami i produkcją, a także do tworzenia modelu analitycznego, czy też połączenia z innymi programami takimi jak Trimble Connect. Wszystkie te funkcje omówimy sobie na dalszych etapach szkolenia. Po prawej stronie ekranu znajdują się karty związane z właściwościami modelu, chmurą punktów, a także modelami referencyjnymi oraz aplikacjami i komponentami. Możemy sobie już na początku ustawić aplikacje i komponenty oraz właściwości. Właściwości wyskakują nam po lewej stronie. Jeśli u Ciebie nie wyskakują po lewej stronie, a gdzieś na przykład tutaj, możesz to złapać i przeciągnąć na lewą stronę. Właściwości przypominają to, co być może znasz z AutoCADa lub innych programów inżynierskich. U dołu znajdują się paski narzędzi związane z selekcją obiektów w modelu, filtrem selekcji, czy też płaszczyznami roboczymi, a także stylami lokalizacji obiektów. Te wszystkie funkcje pojawią się na dalszych etapach szkolenia.